Z wielką uwagą wysłuchuję tego, co Państwo mówicie i od tej strony medycznej, ale także osobistej, jak niektórzy przechodzą tę chorobę, jak sobie z nią radzą. I tu odpowiadając na Pani pytanie, my jesteśmy bardzo dumni, że chociaż maleńką cząsteczkę, jeżeli uda nam się dorzucić, by zbudować tę lepszą walkę osoby cierpiącej na depresję bądź każdą inną chorobę, to naprawdę będziemy się bardzo starać, wszyscy leśnicy. Jaką wartość tutaj wnosi nasze uczestnictwo w tej kampanii? Przede wszystkim bardzo się cieszymy, że możemy Państwu przypomnieć, jak ważną wartością jest las. Myślę, że oczywiście tutaj pozostawiam ocenę fachowcom i osobom bezpośrednio cierpiącym na tę chorobę, ale myślę, że mogę powiedzieć, że jest bardzo ważnym czynnikiem i w profilaktyce zdrowotnej, ale także chyba łagodzi przechodzenie choroby. I myślę, że wielu chorób, nie tylko depresji. Dlaczego tak się dzieje? Przypomnijcie sobie Państwo swój pobyt w lesie, choćby ostatni. Już sama nasza obecność tam powoduje, że oddychamy czystym powietrzem, bogatym w olejki eteryczne. Kiedy się rozejrzymy, no, widzimy pewną harmonię. Spojrzymy do góry, są kołyszące się korony drzew nad nami, a tuż pod naszymi stopami życie toczy się, chociażby pracują mróweczki. To też zachwyca. Słyszymy piękne dźwięki. Wcale nie ma ciszy w lesie. Wydaje nam się, że ona tam jest. Jest po prostu inne otoczenie akustyczne, inne od tego, do którego jesteśmy przyzwyczajeni, żyjąc chociażby w miastach. Zapach jest zupełnie inny, bardzo często piękny, pozbawiony spalin, pozbawiony tych elementów, które niestety nam szkodzą. Więc myślę, że wieloma zmysłami, na wiele naszych zmysłów oddziałuje ten las. A jeżeli komuś z Państwa mało, to zachęcam zdjąć po prostu obuwie i przejść się po trawie, po mchu. Wrażenia relaksacyjne, niesamowite, a jakże to proste i dostępne. Ale właśnie warto powiedzieć i przypomnieć, że 30% naszego kraju pokrywają właśnie lasy. Kiedyś policzyliśmy, że z każdego miejsca w Polsce maksymalnie potrzeba jednej godziny czasu, żeby dotrzeć do najbliższego lasu. Myślę, że warto do takiego spa, do takiego ośrodka relaksacyjnego udać się. Warto też wspomnieć, że nie tylko nasza obecność w lesie spowoduje, że ten nasz organizm, w tym psychika, podziękują nam za to. Jeżeli jesteśmy zainteresowani tym, żeby jeszcze lepiej skorzystać z tych darów Matki Natury, proponuję Państwu zgłębić temat leśnych kąpieli. Pierwsi zaczęli to badać i opisywać naukowcy w Japonii w latach 80. XX wieku. Jeżeli ktoś jest z Państwa zainteresowany, myślę, że znajdzie więcej informacji, ale to jest dosłownie zagłębianie się w przyrodzie. Tam też jest napisane, kiedy czytamy takie wskazówki, jak takie leśne kąpiele odbywać, między innymi, żeby zostawić telefon. I bez tego Państwu doradzę, żeby wprowadzić taki zwyczaj nawet rodzinny, czy dla siebie indywidualnie. Kiedy idę do lasu, zostawiam telefon albo przynajmniej go wyciszam. To też powoduje, że znacznie lepiej odczuwamy wszystkie te czynniki, które na nas tam korzystnie oddziałują. Jak już poruszyłam temat telefonu, myślę, że szczególnie młodzi ludzie, młodzież są narażeni na takie uzależnienie od ciągłego nadzorowania, monitorowania, co się dzieje chociażby w mediach społecznościowych, w tej sferze internetowej. A chyba nie mylę się tutaj, zwracam się do fachowców, że jednak uzależnienia wiążą się również ewentualnie z depresją, prawda, czy z zaburzeniami. Więc warto uczyć młodych ludzi, że to tam w lesie, chociaż na te pół godziny, o których pani Ania przed chwilą wspomniała, warto ten telefon odłożyć. Wybierając się do lasu, tak jak wspominałam, znajdziemy go. Nie tylko dlatego, że 30% naszego kraju jest nim pokryte, ale proszę się rozejrzeć dookoła. Może tutaj w Warszawie nie ma go tak na wyciągnięcie ręki, ale jest wiele pięknych parków. Czasami okazuje się, że mieszkamy obok lasu albo jedziemy do pracy obok lasu i warto wprowadzić taki nawyk odwiedzania tego lasu, stworzenia może własnej indywidualnej tam przestrzeni, wyboru tego miejsca, które nam się najbardziej podoba i po prostu tam się relaksować, nawet te pół godziny spacerować bądź po prostu tam być. Myślę, że to też będzie z korzyścią dla naszego zdrowia. A jeżeli nagromadziły się w naszej głowie jakieś trudne emocje, nikt nie będzie miał do Państwa pretensji, jeśli wykrzyczycie je tam. Najwyżej spłoszycie zwierzynę, ale ona i tak wróci. Więc radzi sobie doskonale. Jest też zresztą częścią całego ekosystemu, który na nas oddziałuje. Chciałabym także zaprosić Państwa nie tylko na takie wizyty do lasu, żeby pospacerować, ale jeżeli ktoś potrzebuje większej aktywności, a przyznaję, że troszeczkę poczytałam też mam nadzieję, że jakichś fachowych źródłach informacji o depresji i o tym, jak sobie z nią radzić. I wyczytałam między innymi takie zdanie, że współcześnie pacjenci bardzo chętnie, czy wolą szybciej wracać do takiej aktywności, że pragną tego, bo choroba jednak spowalnia działania człowieka, ogólnie tutaj pojęte. Jeżeli ktoś cierpi na tego typu zaburzenia, warto rozważyć, czy nie pójść do lasu i nie pobiegać, nie pojeździć na rowerze. My z naszej strony, my leśnicy, oferujemy Państwu coraz więcej ścieżek różnego rodzaju dedykowanych, rowerowych, biegowych, nordic walking, najróżniejszych. Tu wcześniej rozmawiałyśmy z panią Joanną o różnych aktywnościach w lesie. Mówiąc tak troszeczkę, mamy bzika pod tym względem, żeby aktywizować ludzi, wyciągać ich do lasu, ale też powodować, żeby ruszali się tam razem z nami, bo też widzimy potrzebę. Jeżeli macie Państwo na to ochotę, również warto poszukać takie ścieżki. To nie jest trudne, to jest na wyciągnięcie również Państwa ręki. Polecam także, jeżeli ktoś chciałby skorzystać z jakiejś konkretnej podpowiedzi, taki portal stworzyliśmy, Czas w las. Na jego podstawie też można sobie zaplanować te krótsze i dłuższe wycieczki. No, opowiadać mogłabym tu wiele. Ja jestem po prostu zakochana w lesie i nie wiem, jak to jest, ale pewnie mam zielone serce, gdyby dokładnie zbadać. Jestem leśnikiem, nie lekarzem, ale intuicyjnie czuję, że gdybym była lekarzem, pewnie na wszelkiego rodzaju dolegliwości przepisywałabym <laughs> również las dodatkowo. Dziękuję i zapraszam Państwa do lasu.